Siemaneczko, siemaneczko, witamy was w kolejnym odcineczku serii Jełopy w Stanach, bodajże to już jakoś chyba 13 odcineczek, także lecimy tylko jak możemy. No jak widzicie, mamy sobie lato, lipiec zawitał, no i my już jesteśmy w polu. Przynajmniej ja na razie, Jełop też zaraz będzie. Widzicie po lewej stronie John Deere wraz tutaj z naszymi dwoma przyczepami, a już za chwilę będę miał 100% po czterech przejazdach. Naprawdę bardzo fajnie tutaj nam sypie pszeniczka. Już jedne żniwa na jednym polu już tutaj wykonałem, żeby miastek miał ewentualnie co robić. No i żeby tutaj generalnie był ten lipiec i w sumie złożyło nam się tak, że na każdym polu właściwie będziemy mieć w innym miesiącu żniwa, bo w czerwcu były żniwa tutaj poza nagraniem zrobiło się jęczmionki, gdzie wyszło, już wam mówię ile, bo w silosach tutaj wszystko sobie mamy zarejestrowane. No prawie 23 tony jęczmionki wyszło. Natomiast tutaj pszeniczki zobaczymy ile wyjdzie. Na tym nowym polu mamy sobie ją zasianą. No na razie sypie mega fajnie, w sumie jęczmień moim zdaniem też dosyć fajnie sypał. Także nie ma na co narzekać i jest super. No oczywiście 100% nawożenia. Wszystkie tam orki i tak dalej, co trzeba było, no to porobiliśmy sobie. Na słomę oczywiście sobie to walimy i Jełop będzie tam prawdopodobnie <coughs> prasował sobie. Mamy jeszcze tam już oczywiście trawę urośniętą, także można się na kosy robić, także do wyboru, do koloru. No i co, odcineczek w czwartek. Wczoraj był odcineczek, aczkolwiek byłem sam, tutaj potestowałem sobie ten GPS-ik, za dużo w sensie no nie było właściwie do testowania, jakieś tam nowe opcje bodajże powychodziły, ale jakoś szczerze mówiąc nie patrzyłem na nie. Co na pewno jest spoko, to że nie musimy tam szerokości roboczej jakoś sobie przystawiać, tylko automatycznie po prostu ustawiamy sobie te linie, żeby równo tutaj ruszyć z polem ładnie i właściwie tyle, i sobie jedziemy i wszystko już mamy ładnie dopasowane. Ogień tak samo, już te wszystkie kamery mamy sobie na samym początku powyłączane, więc już to jest tak jakby skonfigurowane. Także mega spoko, bo zawsze była zabawa po kupnie nowej maszyny, do której można wsiąść, żeby te wszystkie kamery powyłączyć, co zawsze denerwowało. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? Dźwięki działają na pewno wszystkie i o, tutaj w OBS-ie wszystko ładnie działa. Także tam siewy dosłownie takie szybkie były z pracownikiem. Pracownik za dużo nie mówił, niestety prawie nic nie powiedział, ale ładnie tam sobie posialiśmy raz, dwa to lotnisko, później jeszcze tam posiedziałem z godzinę i właśnie pogarniałem tutaj to przyspieszanko, żeby już było co ogarniać. Tak, no.
Jo. Weź mi powiedz ogólnie, dlaczego nie mogę
Czego?
Wyładować belki.
Na Y na pewno?
To weź wsiądź, <laughs> zobacz.
Dobra, już lecę, ale kombajn jest ubrudzony, ale fajnie, widać, że chociaż robi. Oj, dobra, jestem. No faktycznie, ale poczekaj. 3,5 tony. Nic tu włączyć, nic nie da rady, nic tu nie zbiera. O, U, Y. Wyłącz zrzut automatyczny i U. Nie, to dalej nie. Powiem ci, że no nie wiem, też nie mogę tego. Tam co prawda jest niby ta trawa, ale zmień rozmiar beli. A to jakby się zmieniło? Nie, no to też nic nie wyskakuje. Kurde, i o co tu chodzi? Nie, może trzeba no, do sklepu zresetować.
Ja tepnę ją, bo...
Bo to jest dziwna sprawa i tutaj no dalej są te bugi z wózkiem. Jak mamy header na wózku, nie wiem, o co tutaj chodzi. Znowu musiałem resetować sobie kombajn. Nie wiem, czy traktorem będzie trzeba po prostu zawozić osobno jeszcze, czy co, bo naprawdę to jest trochę męczące. I trochę jestem pierdzielenia, bo jakiś błąd wyskakuje. Nie wiem, aktualki dalej nie ma. Każdy jest wścieknięty, bo no, są te błędy, coraz więcej ich tak naprawdę, co my społeczność gramy coraz więcej i testujemy coraz bardziej wszerz tego farminga, nie tylko, że na polach coś robimy, tylko tam różne pierdółki jeszcze z tymi produkcjami i tak dalej, no to coraz więcej błędów tutaj wykrywamy, no i niestety no aktualki nie ma, szkoda.
Ej, daj mi kierownika, kierowniku.
A bo nie masz, takie jaja, dziwne, bo normalnie powinieneś mieć, ale dobra, już awansujemy.
Nie, bo musiałem dołączyć w ogóle do gospu, także wiedziałem, że już nie będę miał.
Aha, dobrze, okej. No kierowniczka, prawie 20 tysięcy, oddałem tutaj kredyt, bo troszeczkę jeszcze posprzedawałem, także mamy 150 tysięcy jeszcze do oddania, także no mega dużo pieniążków tutaj. Co sprzedałem? Sałatkę, bo jak przyspieszałem te czasy, to była fajna cena na sałatkę, także sprzedałem tam 10 ton, bo naprawdę no strasznie to się tam to no mnoży normalnie, te palety się mnożą, jak te nasze kury się pomnożyły chwilę. Także tam kury chyba też za dużo jedzonka nie mają, ale jakoś wyrabiają ją i naprawdę <laughs> kurde od momentu, kiedy sprzedaliśmy te jaja, już jest tyle ich tam, że szok. Także spoko i właściwie ludzie faktycznie tu, jak zauważyłem, tak mniej więcej patrzyłem sobie codziennie te ceny i powiem wam, że faktycznie niby co prawda te wahania cen wtedy powiedzmy, że są najlepsze, ale tak czy siak najlepiej tutaj codziennie sprawdzić. Tak samo jak Solce mówili, bo tu no kurde codziennie, niby nie pokazuje wtedy tych wahań cen, że są różne te a co prawda no tutaj Mamy sobie codziennie jakieś te słupki tych wahań cen, ale są też słabe, a kurczę pokazują fajne te ceny. Także no trzeba po prostu sobie tutaj obserwować, bo różnie to może być, a nie tylko, że tam w okresie tym zimowym. Generalnie troszeczkę, co prawda jeszcze 2 tygodnie mamy sobie lekko ponad do świąt, aczkolwiek myślę tutaj jest trochę odnośnie odcinków świątecznych. I mam tutaj dwa pomysły. Generalnie jeden odcineczek to po prostu jakieś tam odśnieżanie w farmingu, może jakaś tam choinka jakoś fajnie sobie ogarnąć. Taki po prostu może singielek plus Q&A do tego. Drugi odcineczek tutaj z ekipą w Eurotrucka. Jaki mam pomysł, to powiem Miastkowi poza, bo no tutaj wiem, że też mniejsi youtuberzy, trochę więksi ode mnie, ale tutaj tacy znajomi w ogóle wiecie. Lepiej nie mówić wszystkiego na YouTubie, bo później może być różnie.
Później będziesz walczył na fejmie.
Nie, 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 ale no... <laughs> Nie, może na High League'u. No, na wysokiej lidze, chociaż nie jakieś tam fame MMA. Aczkolwiek, no powiem wam, że lepiej nie mówić wszystkiego na YouTubie, jak ma się fajny pomysł, przynajmniej tak mi się wydaje, no to wtedy lepiej to zachować tutaj dla siebie, a nie mówić jeszcze wszystkiego na głos, ale myślę, że pomysł generalnie mega spoko, związany z Eurotruckiem. Także Eurotruczek, farming i możliwe, żebyśmy sobie ogarnęli jakiegoś rokecika może.
Ale na jaką to okazję, bo nie słuchałem.
No święta.
A, święta, dobrze, dobrze, przepraszam.
Na święta, bo co prawda tutaj za 2 tygodnie lekko ponad, ale już tutaj sobie myślę, żeby później jakoś tam nie myśleć nad tym, tylko po prostu wcześniej sobie to nagrać. I myślę, że jakiś taki rokecik również by byłby spoko. Wiadomo, te samochodziki jakoś tam jak najbardziej wystroimy sobie, czy ten tryb lód, czy jakoś sobie tam ogarnąć, może jeszcze kogoś zobaczymy, a żeby sobie to ogarnąć troszeczkę wcześniej.
Streamy.
Także i wtedy jaki układ, jeżeli chodzi o odcinki, jeszcze powiem wam, że nie wiem. Myślałem, żeby wtedy Eurotrucka ogarnąć w Wigilię, bo moim zdaniem będzie to najlepszy odcinek. Farminga w pierwszy dzień świąt, a Rocketa w drugi dzień świąt. No i to mamy sobie akurat cały weekend, no niestety trochę święta kiepsko wyszły, bo no co prawda my mamy wolne, ale dla dorosłych to jest trochę kiepsko, bo dużo dorosłych normalnie w poniedziałek do pracy idzie, kto nie bierze sobie urlopu. Dla nas to już od czwartku, tak, od czwartku, poniedziałek, wtedy, poniedziałek, wtorek, środa, 20, 21, 22 idziemy, a później no to już przerwa świąteczna. No a w czwartek myślę, że normalnie tutaj odcinek serii byłby i wtedy od poniedziałku, jeżeli wtedy no pewnie nagramy sobie na zapas, nie wiem czy święta będziemy, jak to będzie wyglądało, ale żeby nawet jeśli gdzieś tam powiedzmy wieczorkami czy w nocy się spotkać, no to żeby po prostu sobie pograć, pogadać i tak dalej, a nie nagrywać.
O kurde.
A żebyśmy sobie to wtedy wszystko wcześniej poogarniali. O Jezu, ja mam stówę. Dobra, szybko zjeżdżamy sobie stąd.
Zgadnij, ile się wmieści w tą 180 belkę?
9 ton?
<laughs> 11.
Ile? O Boże święty, no to ładnie w takim bądź razie.
Znalazłem buga w prasie.
No i to są właśnie kolejne bugi, no. Także no tego na pewno będziemy znajdować sporo. Chociaż jeszcze w prasie nie widziałem chyba nikogo buga, żeby się ktoś tam chwalił, szczerze mówiąc. Dobra, co tutaj jeszcze? Co sprzedałem jeszcze oprócz tego? Sprzedałem rzepak, bo popatrzyłem sobie codziennie i rzepak też był po fajnej cenie, także poleciałem od razu sprzedać. Kawałek był, bo na te pociągi, co prawda, i na pociągach jeszcze tutaj chyba jęczmionka jest na dosyć, dosyć cenie, ale to jeszcze sobie poczekamy, bo nie jest na najlepszej. I czy w sumie tyle?
Weź chodź, zobacz, o co mi chodzi tutaj szybko.
Dobra, i jajka jeszcze były na fajnej cenie, ale na razie chcę uzbierać, żeby później naprawdę spoko.
Tu z tyłu takie prześwity.
A, tak, dobra, to widziałem wcześniej, no myślałem, że o coś jeszcze. Nie, no to coś było, no także, no kurde, no tyle jest błędów. Naprawdę powiem wam, że jakby to był mod hub i na tej mapie francuskiej, co szlaban się chyba nie zamykał, pociąg jechał, samochody przyjeżdżały w 19, co graliśmy, no naprawdę, no to po prostu wystarczy kupić rzecz. Ja nie wiem, co ci testerzy robili, nie? Naprawdę, to powinno być, ja rozumiem, jakieś skomplikowane gdzieś tam rzeczy wtedy robimy i kurde, jakieś tam małe błędy mogą być, ale tutaj, no zobaczcie, prasa, wystarczy kupić i wystarczy zacząć prasować, no kurde, to jest naprawdę tak skomplikowane. A, odnośnie jeszcze ModHuba, z tego co mi Puszka pisał na live'ie, to już 600 modów jest w kolejce na ModHubie, a od Puszka bodajże 9 modów już jest wysłanych. Także no, jak wejdzie taka fala na ModHubie, to naprawdę może tego coraz więcej przybywać. Zobaczymy, czy coś będzie ciekawego. No tutaj Polacy, a dokładnie tutaj Matthew, coraz więcej również tych modzików nam podsyła, jeżeli chodzi o ModHuba, no ale na razie trzeba oczywiście czekać na mapę. A jak wyjdzie fajna mapka, no to mówię, no wtedy to będzie, kurde, tak tłoczno normalnie na tym, to wtedy każdy jak się rzuci, to będzie tragedia. No, także jeżeli chodzi o święta, to mniej więcej już tutaj jest plan taki. A właściwie wczoraj jeszcze pisałem z Martyną o takim pewnej sprawie w Eurotrucka i właśnie mi się nasunął ten pomysł. Nie wiem, czy ci mówiła
Ale to nic mi nie mówiła.
o tym, okej, to ci jeszcze powiem. Ale mniej więcej będziesz wiedział bardziej, ja muszę jeszcze pomysł, żeby coś założyć, pewne konto gdzieś. Ale generalnie, no, myślę, że będzie spoko i taki najlepszy odcineczek, bo właściwie w tamtym roku mieliśmy na Popolskiemu pamiętam odśnieżanie, chyba Rokecik i nie wiem, czy coś jeszcze coś tam było. No, także tutaj też podobnie tak trzy gry, żeby było coś innego. Już widziałem, że chyba jakaś choinka wyszła nawet, także może jakoś tam fajnie wystroić to i zobaczymy przy okazji jakiś choinek. Nie, zobaczymy. No, także tak, jeżeli chodzi o święta, Boże, nie wiem, dopiero były święta, znowu są święta, nie wiem, to tak szybko leci, że No, za szybko po prostu, no za szybko. Dobra, czy coś jeszcze ważnego miałem tutaj, kurczę, powiedzieć? O sprzedaży powiedziałem. Czy coś z zwierzętami? No nie, no nie, chociaż zobaczymy sobie jeszcze to owieczkę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miesiące, bo wiek 8 miesięcy i tutaj rozmnażanie już 20% właśnie, bo to od 8 miesięcy już idzie sobie w górę, także powoli, powoli będzie to w tą stronę szło.
A o trawie.
Więc co jełop, jak tutaj prasujemy sobie również słomę i tak dalej, to trawę możemy trochę tam do tej samozbierającej wpierdzielić i po prostu niech sobie będzie i będziemy wysypywać sobie tam do nich, żeby mieli też tej trawy jak najwięcej, a resztę no to chyba będziemy owijać.
Ja chyba właśnie tak chciałem pomyśleć, żeby teraz tak z 5 belek tej trawy włożyć tam, żeby one były, bo kurde widzę, tej trawy trochę ubywa u nich.
Ubywa, ubywa i będzie, jak będą się rozmnażać, to tym bardziej. Tam...
Dlatego można by było zrobić 5 belek plus całą zbierającą awaryjnie, a po prostu <coughs> żeby nie było <coughs> takiego czegoś, zrobimy zapas jeden i nie będziemy tych belek wymieniać, to możemy zrobić też tak, że po prostu co sezon, jak tam co sianokosy może nie, ale co sezon z sianokosami, po prostu wtedy wymieniać te belki, żeby cały czas świeża była.
Aha, no można. Można i w taki sposób, no, no, no. Nie głupie, nie głupie, no. Także no roboty mamy, no lato przyszło, także robotki mamy. Prawdopodobnie, kurde, pamiętam czy teraz, chyba teraz będzie ostatni odcinek jeszcze z farminga w sobotę. Także no zobaczymy, może jeszcze na sobotę, albo no zobaczymy jeszcze, zobaczymy co tam będzie na razie, jak ta 19 jeszcze tam się skończy, jeżeli chodzi o te odcinki.
Ej, a gdzie mogę wykrywanie szerokości?
No kurde, zobaczcie, co ja... Co żem kliknął? Jezus. O Boże.
Co?
Jezus, ludzie, nie widzicie tego. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Właśnie coś chyba poklikało. <laughs> Jezu. Jak to wyłączyć? F4? O, F4 i F5? O, było. O, dobra. Uff, <laughs> ja pierdykam. Ta się porobiła. Dobra, bo chyba coś tam mówiłeś, bo tu <laughs> miałem problemy normalnie takie.
Jak ja mam tu... A, szerokość robocza. Jaki ty masz szeroki header?
O, 4 metry chyba?
Nie, jest chyba 6.
6, 4, gdzie to jest? 6, no. Jakaś robocza szósteczka. Dobra, 71% to lecę już tam twoją mańkę. A, no i oprócz jeszcze błędów, no to kontrakty tak samo, więc właściwie taka ważna rzecz, gdzie pewnie wiele osób korzysta, no to tak samo kontrakciki są jeszcze zbugowane.
Także nie wiem, kiedy ta aktualka, no już właściwie od tygodnia się tak bębni i coraz więcej tych błędów się tutaj, no po prostu coraz więcej błędów znajdujemy. No niestety, no nie wiem, kijancy śpią. Choć jak walną aktualkę to już 10 giga, to chyba wtedy to już chyba pożałujemy, że te błędy widzieliśmy, no ale trudno, no jak możemy nie widzieć, jak to no kurde wystarczy praktycznie do jakiejś maszyny wejść i można się do czegoś doczepić, ale dobra. Nie jest tak źle i tak jakoś można sobie grać. Co prawda no 19 była bardziej dopracowana i w ogóle 19 przez te 3 lata było naprawdę mało aktualizacji, a tutaj no zobaczymy jak to będzie, bo na samym początku była aktualka. No i zobaczymy teraz ile będzie, bo czuję, że trochę giga będzie. Dobra, wiecie co, tak, nie będę wam przedłużał, szczerze mówiąc, bo wszystko mamy sobie już tutaj powiedziane. No mówię tak, codziennie nagrywać to też ciężko, bo za dużo się nie dzieje z dnia na dzień. Tylko no, to, no, coś tam się sprzedało, więc się powiedziało i właściwie tyle. Także no ostatnie odcinki były długie, a ze sprzedaży to już w ogóle ponad 30 minut, a łącznie się bawiliśmy chyba z półtorej godziny z tym przyspieszaniem i żeby to poukładać te wszystkie palety i tak dalej. Co jeszcze mogę opowiedzieć? Widziałem dzisiaj takiego właśnie znajomego youtubera, Jezu, filmik odnośnie autoloadów nagrał. Są różne autoloady już powydawane, nawet tam od hubie. I poszukałem kronki i na tam komentarz zostawiłem, szkoda, że nie ma tej kronki właśnie, co my mamy. I ktoś tam napisał, że jest gdzieś na internecie i zaciekawiło mnie to, wpisałem, faktycznie jest, ale ta sama, tylko przerobiona na autoload. Na nasze nieszczęście, z tego co wynikało w opisie i ze zdjęć, nie obsługiwała właśnie na przykład sałaty. Było na zdjęciach i w opisie było napisane, że ileś tam palet wchodzi wełny, ileś tam palet wchodzi tych zbiorników, te mausery, chyba tam 8 bodajże, tam ten płynny nawóz i środek chwastobójczy był, między innymi. I coś tam jeszcze było, ale właśnie nie było tych sał. A, miód był chyba miód. Także ja i tak sobie to jeszcze pobiorę i zobaczę, bo może po prostu tego nie wgrali, żeby nie, może to na wszystko działa, tylko po prostu takie najważniejsze powypisywali.
Tylko wiesz, jak będzie działało, to też by mogła być taka lipa, że przykładowo będzie zbierało nam może tylko 30 palet, a nam się mieściło 99.
Tak, no chyba, że to, no nie wiem, wełnę na przykład było poupychane ile szło, no a wełny to są dosyć tam większe, a chyba i tak wchodziło 60 coś, więc no jeżeli to byłoby fajnie poukładane, nie wiem, pobiorę to na spokojnie i zobaczę, bo tam nie układałem na razie, tam po prostu leżą sobie te palety porozrzucane trochę tylko z tych triggerów, powyjmowałem. Ale zobaczymy. Fajnie jakby to działało, bo no nie powiem, no jest trochę, znaczy z jednej strony spoko takie układanie, a z drugiej strony wczoraj te 10 ton właściwie nawet do połowy nie dojechałem, już te FPS-y spadały, już trochę to wkurzało. Więc to taki autoload byłby niegłupi, a naprawdę mega fajnie to wygląda w tej kronce.
Dobra, także co ludziska, i tak 18 minut wyszło, także zostawcie łapeczkę w górę. Miłego czwartku wam życzymy, już coraz bliżej do weekendu i do usłyszenia. Na razie, trzymajcie się, cześć!
Cześć.